A jak wyglądał ten moment, gdy odebrałaś telefon z propozycją? Czy od razu wiedziałaś, że tak, wchodzę w to? Czy jednak potrzebowałaś chwili na zastanowienie się?
Ja myślę, że to jest chyba kolejny etap mojego zawodowego życia, który polega na całkowitej rezygnacji z tematów politycznych, z bieżączki, z publicystyki. Ja już dawno temu chciałam z tego zrezygnować. Więc na przykład Onet Rano czy Radio Z to były dla mnie takie etapy przejściowe, kiedy miałam trochę polityki, ale też bardzo dużo spraw społecznych i rozmów z ludźmi, którzy z polityką nie są związani. I przyznam szczerze, że sprawia mi to ogromną przyjemność. I no, przyszedł taki moment w życiu, kiedy poczułam się naprawdę straszliwie zmęczona, przygnieciona polityką i politykami. I po tych 30 paru latach bycia cały czas na bieżąco, cały czas śledzenia wydarzeń, cały czas rozumieniu tych wydarzeń, czy chęci, potrzebie rozumienia tego, co się wokół dzieje, no chciałam odetchnąć. Chciałam po prostu znaleźć się w miejscu, w którym nie muszę się tym brudzić.
Czyli to jest już taki na ten moment definitywny koniec tych aspektów związanych właśnie z tematyką polityczną i tak dalej. Czy jest na przykład szansa, że zobaczymy Cię w 19:30?
Nie, ja kiedy czytam czasem, że zostałam zdegradowana, to się przeciwko temu buntuję, bo to był mój wybór, że ja nie chciałam prowadzić programów informacyjnych już więcej. Nie chcę już być z tym kojarzona, chociaż oczywiście nie łudzę się, że to się stanie, bo przecież tyle lat pracy akurat w tej branży no, zostawia po sobie ślad i ja tego nie zamknę, nie wymażę tego gumką z mojej przeszłości. Ale dzisiaj wiem, że chcę oddać się zupełnie innej tematyce, innej pracy. To nie znaczy, że ona jest mniej ważna, czy że jest to, nie wiem, tematyka błaha, bo tematy polityczne, one są takie ważne. To nieprawda. Zapewniam, że wpływ na życie będą miały o wiele większy tematy poruszane w pytaniu na śniadanie, aniżeli to, czy Wąsik z Kamińskim wejdą do Sejmu, czy nie wejdą. <laughs> Naprawdę.
Co Ciebie ukształtowało jako dziennikarkę?
Ja myślę, że chyba ciężko jest też oddzielać te dwa kręgosłupy, bo nie można mieć dwóch. Jednego jako człowiek, czuć się świetnie ze swoją moralnością, a potem robić coś dokładnie odwrotnego jako dziennikarz. To jest jeden kręgosłup, to jest jedna świadomość, to jest jedno przekonanie, że jestem rzecznikiem mojego odbiorcy. I na końcu tej pracy jedynym adresatem jest po prostu człowiek, który chce być dobrze poinformowany, który chce być rzetelnie poinformowany, który chce, by dostarczyć mu wiedzy, opinii oczywiście również, żeby przeprowadzić go czasem przez meandry przeróżnych informacji, niekiedy sprzecznych, niekiedy nieprawdziwych. Mnie na pewno ukształtował ten czas początku lat 90., ponieważ jestem pokoleniem, dla którego transformacja z roku 89 była no, życiowym chyba generacyjnym wydarzeniem dla całej tej naszej, dla całego naszego pokolenia. I jesteśmy beneficjentami tego, co się wydarzyło wtedy. Ja jestem z domu, w którym rozmowy o wolnej Polsce, w którym odwaga były zawsze na porządku dziennym. Mój tata jest osobą niezwykle odważną, moja mama jest osobą, która ma, no, znaczy oboje są po prostu ludźmi moralnie nienagannymi. Nie można im niczego zarzucić. Tak mnie właśnie wychowali w przekonaniu, że są wartości takie jak wolność, że są wartości takie jak drugi człowiek, takie jak praca. I ciężko jest oddzielić świadomość moją od świadomości mojej jako dziennikarki. Ja jestem po prostu osobą, która ma jeden kręgosłup moralny i zgodnie z nim pracuje.
A czy zdarzyło Ci się na przykład nie przyjąć jakiegoś zlecenia albo nie przeprowadzić jakiejś rozmowy właśnie przez to, że ktoś miał no zupełnie niezgodne, może nie to, że poglądy z Twoimi, bo wiadomo, że tutaj rozmowa polega na tym, aby poznać jedną i drugą stronę, ale czy na przykład pamiętasz taką sytuację, że zrezygnowałaś?
Oprócz mojej działalności dziennikarskiej, ja oczywiście mam zdywersyfikowaną aktywność i między innymi w tym mieszczą się również szkolenia, także medialne, te dotyczące występów publicznych.
Mhm.
I nigdy nie przyjęłam propozycji, żeby szkolić jakiegokolwiek polityka. To na pewno nie. A chociaż oczywiście pojawiały się takie oferty, na pewno tego nie zrobię. Nie zrobiłam, nie zrobię. Często ludzie myślą, że my jesteśmy w jakiś sposób sterowani z zewnątrz, tak, że politycy do nas dzwonią, mówią nam, co my mamy głosić, co my mamy robić.
Mhm.
No to nie jest prawda. I w swoim życiu, pracując w TVP jeszcze przed Dobrą Zmianą, tylko raz odebrałam telefon od polityka.
I to był Zbigniew Ziobro, <laughs> który zadzwonił do mnie z prośbą o łagodne potraktowanie jednego z kandydatów, który jeszcze nie jest tak wgryziony w politykę, a startuje do Europarlamentu i żeby mu nie robić krzywdy, i bo on się dopiero uczy wszystkiego. Więc ten telefon na tyle mnie zdenerwował, że pomyślałam sobie, a właśnie jeszcze mocniej się przyłożę do tej rozmowy. Oczywiście tego nie zrobiłam, zrobiłam ją dokładnie tak samo, jak zrobiłabym, nawet bez tego telefonu oczywiście. No ale tak, to była jedyna osoba, która zaingerowała w moją pracę. Jedyna.
To bardzo ciekawe, co powiedziałaś, naprawdę. I chapeau bas za to, że tak jak tutaj powiedziałaś, że przeprowadziłaś tą rozmowę dokładnie tak, jak planowałaś. Rozumiem, że była to rozmowa udana finalnie. <laughs>
Znaczy o tyle udana, że ta osoba nie dostała się do Europarlamentu, ale oczywiście nie ze względu na ten wywiad, tylko ze względu na to, jaka po prostu jest.
A dalej działa ta osoba w polityce?
Nie.